Czwarta niedziela wielkanocna nazywana jest niedzielą Dobrego Pasterza. I w tym roku, choć liturgia daje nam bardzo krótki fragment Ewangelii, to jednak bardzo treściwy. I tam w Ewangelii znajdziemy taki piękny tekst, gdzie Pan Jezus przedstawia się nam jako dobry pasterz. I zaraz po tym jest taki piękny dodatek, piękne zdanie, które mówi nam, że Bóg Ojciec daje swojemu Synowi wszystko, aby to, co mu daje, niczego nie stracił. O co tutaj chodzi? No chodzi oczywiście o nas. Ten fragment Ewangelii podpowiada nam, że Pan Jezus ma taką moc i On jest tym, który może zrobić, abyśmy się nie zagubili, abyśmy nie zatracili Królestwa Bożego, nie zatracili nieba, czyli tego, co Pan Jezus nam wysłużył przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, to, co On nam daje. Ten fragment Ewangelii mówi nam, że Pan Jezus jako Syn Boży może zrobić wszystko, aby to Królestwo Boże stało się udziałem każdego człowieka. Jest jedyny problem dla Pana Jezusa i jedna bariera, którą po prostu nie przeskoczy. To jest nasza wolna wola, którą Pan Jezus szanuje i nigdy nie będzie interweniował w nasze wybory. Nie chce na siłę nas uszczęśliwiać. Pan Jezus nie chce nas za kołnierz ciągnąć do nieba. A tak bardzo często, mimo że deklarujemy swoją wiarę i mamy poczucie przynależności do Chrystusa, to szukamy gdzieś spełnienia sensu, szczęścia naszego życia po swojemu, tam gdzie nie ma Chrystusowej Ewangelii. Szukamy tego szczęścia, szukamy spełnienia, to, że to będzie dla nas najlepsze w seksie, w pieniądzach, w karierze, w budowaniu planów, które nie zawsze są zgodne z Chrystusową nauką. A potem okazuje się, że to wszystko wali się nam na głowę, że to wszystko się nam rozwala, że jednak nie spełniło to naszych oczekiwań, że jesteśmy rozczarowani i potem i tak przychodzimy do Pana Boga, szukamy u Niego pomocy. Warto o tym pomyśleć, gdzie szukać spełnienia, gdzie szukać prawdziwego szczęścia. Pan Jezus ma moc nas przeprowadzić przez nasze życie tak, aby osiągnąć pełnię szczęścia. Ta droga może nie być łatwa, ale na pewno możemy zaufać Panu Jezusowi, że nas przeprowadzi i, i będziemy w pełni szczęśliwi w Jego Królestwie. Potrzebujemy tylko całą swoją wolą zwrócić się ku Niemu i całkowicie Panu Jezusowi zaufać. Wiosna się już nam całkowicie rozbuchała. Pojawiły się nowe rośliny, nowe kwiaty, więc myślę, pozbieramy trochę tych kwiatów na barwniki i zrobimy kolejną miniaturkę na pamiątkę naszego rozważania. Do pracy.